Cieszę się, że dzisiaj jest ten tłum ludzi, ale jest to widok często nadzwyczajny, bo tego tłumu zazwyczaj nie ma. Zazwyczaj są wolne miejsca, aż wręcz luzy, wolne ławki. Więc to też jest na dzisiejszy dzień pewien znak. Ewangelia mówi o wierze. My tutaj spotykamy się, bo gdzieś jest ten zalążek w nas wiary. Dzisiaj Pan Jezus mówi do swoich uczniów o wierze, żeby ona była podobna do ziarnka gorczycy. W ogóle w Jerozolimie to ziarnko gorczycy to nie jest takie, jak to ziarnko my mamy czasem w przyprawach, czy w musztardzie, która jest także z gorczycą. To nie są takie żółte kulki, tylko ona ma wielkość gdzieś ziarnka maku. Jest jeszcze kilkakrotnie razy mniejsza jak tą, którą my powszechnie znamy. Uczniowie proszą, apostołowie proszą Jezusa, dodaj nam wiary. Od razu takie pierwsze zdanie w tej dzisiejszej Ewangelii, dodaj nam wiary. A więc musi być też jakiś kontekst, skoro tak apostołowie mówią, kiedy o to proszą. I rzeczywiście ta dzisiejsza Ewangelia jest jakby troszkę wyrwana z pewnego kontekstu. I w kilka zdań wcześniej, mianowicie przed tą prośbą o wiarę, Pan Jezus mówi takie dwa zdania, że biada temu, przez którego ktoś upada, ktoś grzeszy. Oraz mówi o upomnieniu brata i przebaczeniu, jeżeli się nawróci i będzie chciał się pojednać. Jakby na te dwa zdania apostołowie odpowiadają, no, Jezu, no nie wiemy, jak to da się dokonać. To jest coś troszkę poza naszymi schematami, ponad naszymi siłami. Przymnóż nam wiary, ponieważ trudno jest być takim człowiekiem, żeby ktoś przez moje zachowanie nie upadł, żeby ktoś przez moje zachowanie nie zgrzeszył. Trudno jest mi upomnieć może czasem z miłością mego brata, aby nie czynił zła. Trudno jest przebaczyć, bo te wyrządzone zło jakoś tkwi w mojej głowie i jest to bardzo trudne. Na to apostołowie mówią, przymnóż nam wiary, Jezu, bo to jest za trudne, to jest za wysoki level, high level, zbyt wysoki. Jezus odpowiada, gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie, wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna.
Jezus ukazuje, że każdy ma potencjał do wiary. I zobaczcie, ta nasza wiara jest bardzo różna. Inni przychodzą, powiedzmy, i mają relację z Bogiem bardzo głęboką. Można codziennie zobaczyć w kościele, na wszystkich nabożeństwach. Widać, że to życie jest naprawdę głębokie. Inni przychodzą do kościoła co niedziela i też dobrze, że są systematycznie, bo nie ma obowiązku przychodzenia codziennie. Jedni przychodzą od święta 2 razy do roku. Inni przychodzą tylko właśnie jak jest jakaś akcja, bierzmowanie, komunia, chrzest. Później nie uraczysz w kościele, nie uraczysz jakoś z Panem Bogiem w jakiejkolwiek relacji. Różne są stopnie wiary, różne jakieś poziomy, głębokości wiary. Dzisiaj Pan Jezus chce nam ukazać, ale że każdy ma potencjał do wiary. I tak jak to ziarnko gorczycy, które jest malutkie, malutkie jak ziarnko maku, bo takie są w Jerozolimie, ono może wyrosnąć do drzewa kilkumetrowego. Tam gnieżdżą się ptaki. Jest to jedno z większych drzew, jakie może wyrosnąć z takiej małej kulki, z takiego małego ziarenka. Jezus chce ukazywać, ty też możesz mieć taką wiarę, chociaż może ona jest bardzo letnia. Może tej wiary w ogóle nie ma, może jest tylko jakiś obowiązek, że dzisiaj jesteś tu na tej mszy. Może chcesz umocnić swoją wiarę i szukasz jakichś sposobów, bo jakby ta codzienność, którą przeżywasz, ona jakby jest przeciwna wierze. Nic jej nie sprzyja. I ludzie wokół, i rodzina, i telewizja, i media, no nic nie sprzyja, żeby ta wiara moja wzrastała. Wszystko jakby przeciwne. Dzisiaj Jezus ukazuje, możesz pójść za mną. Możesz mieć jeszcze większą wiarę. Ta twoja wiara może urosnąć jak to drzewo, które wyrasta z ziarnka gorczycy. Moi drodzy, ale żeby ta wiara wzrastała, ona musi mieć jakieś podstawy, musi mieć jakieś źródło. Przypomina mi się takie świadectwo księdza Wojtka Węgrzyniaka, którego często cytuję, kiedy mówił o takim swoim stanie duchowym, że mu się nie chciało żyć, że nawet myślał o samobójstwo, kiedy został też posłany na studia w obcym kraju, wszystko jakby przeciwne. Bardzo przechodził trudny czas. Poszedł do kaplicy adoracji, siedział tam 6 godzin.
Długo, bardzo długo. Pewnie dla wielu z nas jest to niemożliwe, żeby tyle usiedzieć. On tam jakoś przetrwał te 6 godzin i kiedy wyszedł, jak ręką odjął, wszystko ustąpiło, ustąpiły te myśli. Też kilka dni temu takie miałem myśli, nie? Że często kiedy modlę się, kiedy przychodzę na adorację, to są różne rozproszenia. Często z tej adoracji wychodzę jakby jeszcze bardziej jakiś przygnębiony, bo tyle różnych rozproszeń, tyle coś akurat się przypomina w tym momencie. Rozmawiałem z jednym księdzem o tym i on mówi, ale mówię, że no jakaś taka mało owocna ta adoracja jest moja. Ale mówi, ale kim ty jesteś, żeby oceniać, jaki ona będzie miała wpływ na twoje życie? Kim jesteś, żeby ocenić, co Pan Jezus zrobi z tobą podczas tej adoracji? To, że czujesz się tak, a nie inaczej, to tylko odczucia. Natomiast nie tobie oceniać. I rzeczywiście, kiedy poszedłem kilka dni temu na adorację i też różne jakieś myśli przychodziły, zwłaszcza dotyczące pewnych osób, jakieś takie negatywne. I wyszedłem z tej adoracji jak zwykle, jakiś taki z wieloma rozproszeniami, ale jakby efekt przyszedł wieczorem. Jakby te myśli ustąpiły. Wręcz mi chciało się zadzwonić, bo to moje bliskie osoby, które jakoś trudno jakoś mi o taką dobrą relację, jakieś pewne trudności są. I chciało mi się z nimi być i się chciało mi z nimi porozmawiać, aż zadzwoniłem też do nich, ale już rozmawiałem z innej perspektywy. Nie z takiej jako jakiejś takiej wrogości, patrzenia na to, co negatywne, co złe. Nie? Jak sobie uświadomiłem wtedy te słowa tego księdza, no rzeczywiście efekt nie mi oceniać, co Pan Jezus zrobi podczas tej adoracji, bo jakby nie wiadomo skąd zmieniło się to myślenie. Nie? Wtedy wiara wzrasta, że widzisz, że ten Jezus to nie jest tylko jakiś zwykły opłatek, ale rzeczywiście żywy Bóg, który ma moc przemienić moje myślenie. A to jest bardzo trudne. Zmienić myślenie jest czymś bardzo trudnym. Łatwiej, nie wiem, opatrzeć ranę, nastawić kość, może jakąś operację przejść. Natomiast zmienić myślenie czasem jest bardzo trudno. A Bóg ma taką moc, zmienić myślenie. I tu się może wiele cudów dokonać, wiele się może zmienić. Po tym, jak się moje myślenie zmienia. Kiedy zaczynam patrzeć na te same osoby, do które czułem jakiś wstręt, złość, zaczynam patrzeć z miłością. Zaczynam patrzeć nie przez pryzmat tego, co złe, ale tego, co dobre. Zaczynam patrzeć nie jako na wrogów, ale na ludzi też biednych, które też mogą mieć problemy, które też mogą mieć różną historię życia i zachowywać się tak, a nie inaczej. I to może dokonywać Bóg. I tak serce może zmieniać Bóg. Tylko Bóg. Chociaż wszelkie inne warunki są bardzo niesprzyjające dla mojej wiary. Codzienność, inne osoby, media nie sprzyjają.
Drogi bracie, siostro, drogi rodzicu swego dziecka, które chcesz, aby przyjęło Komunię Świętą, chcesz z różnych pewnie motywacji, przekazujesz mu wiarę w różny sposób, jak umiesz. Dzisiaj Jezus chce uświadamiać Tobie, że naprawdę opłaca się wierzyć, że to nie jest tylko jakiś żmudny obowiązek, przyprowadzając swoje dziecko do Komunii Świętej, przygotowując się do niego, ale chce, abyś także Ty wierzył. Katecheta, ksiądz to jest tylko 5% wychowania dziecka w wierze. 90% wychowania w wierze to jest rodzina, to jest dom, to są warunki, w którym się dziecko przygotowuje. Nie można zwalać całej odpowiedzialności za wychowanie w wierze na katechetę czy na księdza, bo codziennie nie przebywa się, bo to jest tylko jakiś ułamek czasu z całego tygodnia, z całego miesiąca. Nie da się tego zrobić. Dziecko dopiero kiedy będzie widziało wiarę, kiedy będzie widziało życie swoich rodziców, to jest najbardziej przekonywujące, to jest najbardziej poruszające. Zobaczcie, pewnie każdy z nas miał jakichś swoich fanów, miał jakichś swoich idoli, może jakiś piosenkarz, sportowiec, może jakaś znana osoba już od dziecka i chce się być takim jak on. Nie? Chociaż na tę chwilę to jeszcze nierealne. Nie? Może dla niektórych się spełniły pewne marzenia, by być tak jak mój idol. I dobrze, kiedy my jako ludzie, zwłaszcza jako rodzice, będziecie idolami dla swoich dzieci. Będziecie tymi, którzy oni chcą naśladować, zwłaszcza wiarę. Moi drodzy, chociaż może nam się wydawać, że ta wiara nasza jest słaba, chociaż jest ona jak to ziarenko, ziarenko gorczycy, malutkie, to Bóg chce dzisiaj powiedzieć, masz potencjał. Twoja wiara może wzrosnąć. Pozwól mi tylko na to, abym ją pielęgnował. Bądź ze mną, módl się, przebywaj ze mną, a będę powodował to, że Twoja wiara będzie się umacniać, że Twoja wiara nie będzie byle jaka. Chcę ją umacniać. Moi drodzy, niech to słowo dzisiaj nas przemienia. Wyśpiewaliśmy przed chwilą w psalmie, słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Nie zatwardzajcie dzisiaj serc na to słowo. Nie zamykajcie się, mogą być, pojawiać się takie myśli, co ten ksiądz wie, co on tam się zna, pewnie się nie zna.
Ale Jezus wie, Jezus zna lepiej mnie i ciebie, jak ja sam siebie. Nie zatwardzaj dzisiaj serca. Nie myśl, że to głupoty, nie myśl, że to banialuki jakieś, bo to jest nieprawda. Życie z Jezusem, życie wiarą naprawdę daje sens. Naprawdę daje sens. Przykładem tego, żeby osoba, którą rozmawiałem kilka dni temu, której matka została zamordowana na tle rabunkowym, powiedziała: gdyby nie wiara, to nie wiem, jakbym to przeżyła. Niech zatem ta wiara w nas wzrasta, jak to ziarnko gorczycy. Amen.